Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie. Dobry wieczór chyba raczej, ponieważ w Polsce przypuszczam, że większość ludzi śpi. No ale mimo wszystko, jeżeli ktoś jest z Polski, to tym bardziej serdeczniej jeszcze nawet witam, ponieważ są tam wczesne godziny poranne, tak więc dzień dobry, jeżeli ktoś tak bardzo wcześnie wstaje. Postanowiłam zrobić dzisiaj takiego jeszcze live'a, ponieważ no wiadomości się piętrzą. Ja jestem w trakcie przygotowywania innego materiału, ale jeszcze postanowiłam właśnie nagrać również dzisiaj materiał. Między innymi będzie o wydarzeniach, a raczej o działaniach komisji J6 oraz o tym, co dzisiaj Donald Trump powiedział, ponieważ bardzo często, kiedy słyszymy to, co mówi Trump, bardzo często spotykamy się z takimi mocnymi dosyć słowami odpowiedzi z różnych stron. I tak właśnie było również w tym wypadku. A o co chodzi, za chwilę powiem. Zresztą tytuł, myślę, zdradza temat dzisiejszego materiału, ale zgodnie z zapowiedzią rozpocznę od innej sprawy i to będzie sprawa dotycząca wydarzeń J6, a dokładnie rzecz biorąc komisji, która bada wydarzenia właśnie dotyczące insurekcji kościuszkowskiej. Tak więc zaczynamy, ponieważ właśnie pojawił się raport komisji dotyczący szczegółów tak zwanej właśnie, tak jak ja to nazywam, insurekcji kościuszkowskiej. A o co dokładnie w tym raporcie chodzi? Chodzi o naszą wspaniałą Liz Cheney między innymi.
On Tuesday's report just 3 hours ago, say this on his social platform, quote, "Liz Cheney is repeating a lot of Based on evidence obtained by the subcommittee, which states that numerous federal laws were allegedly broken by Liz Cheney, and the violations should be investigated by the FBI.
Tak więc przez ostatnie lata Już było wiele takich historii, które uważane były za teorie spiskowe, a następnie okazywały się prawdziwymi historiami. I w tym wypadku jest bardzo podobnie, ponieważ ci wszyscy ludzie, którzy mówili, że wydarzenia J6 to były wydarzenia, które po prostu były przygotowane przez kogoś innego.
End quote. The president-elect there referring to a report released yesterday by a Republican-controlled House subcommittee alleging what it called, quote, the failures and politicization of the January 6th Select Committee, end quote. The report calls the quote, political weapon with its singular focus to discredit the Republicans, blaming President Trump for the violence on January 6th and purposeful legacy of his first presidency.
To nie były wydarzenia, które były tak jak nam przedstawiano, że są to wydarzenia, które miały miejsce na Kapitolu, że to było rzeczywiście wtargnięcie na Kapitol. Absolutnie tak się nie działo.
Among the report's revelations that the included the committee witnesses Cassidy Hutchinson, who served as an assistant to White House Chief of Staff Mark Meadows.
Natomiast teraz już mamy powoli, powoli dowody na to właśnie wypływające. I tym razem przyszedł czas właśnie na wydarzenia 6 stycznia, kiedy to przez 4 lata Demokratyczna Komisja do Spraw Badania Wydarzeń 6 stycznia, RINOs, czyli republikanie, którzy są przeciwnikami Trumpa, i media establishmentu obwiniały Donalda Trumpa za przemoc na Kapitolu tego dnia.
Hutchinson provided testimony about Trump's actions on January 6th, including recounting a story she told about an interaction the president had with his Secret Service advisor. My hair has buildup on it, it's dull, and a lot more vulnerable to breakage. Y'all know I've been using iRestore devices for many years now. I recommend them. I started using their new iRestore Elite device. I'm seeing an improvement in thickness, density.
Mimo tego, że wyraźnie kilkakrotnie wypowiadał się na ten temat, że jest przeciwny jakiejkolwiek agresji i jest przeciwny jakimkolwiek działaniom, które zmierzają do tego, żeby ktoś został na przykład zraniony.
My hair seems stronger. I'm getting less breakage and less shedding overall. So what is it about the Elite device? This newer device is the most powerful device on the market. As the president of I'm the you now.
Nie ma to znaczenia.
Bobby responded, "Sir, to go back to the West Wing."
Słowa Donalda Trumpa zawsze są przekręcane i tak miało miejsce również w tym przypadku.
The president reached up toward the front of the vehicle to grab at the steering wheel.
Podczas tego oczywiście, kiedy ludzie myślący wiedzieli, co się tak naprawdę stało.
Mr. Engel grabbed his arm.
Tak więc teraz właśnie mamy już ten raport, który został opublikowany prawie już tydzień temu, ponieważ we wtorek, a tytuł tego raportu brzmi o niepowodzeniach i upolitycznieniu Komisji 6 stycznia.
Said, "Sir, get off the steering wheel. We're going to the West Wing, not towards the Capitol." Mr. Trump then used his free hand to lunge towards Bobby Engel. In a lengthy statement, Cheney refuted the report's findings.
Ten raport oskarża pełniącego obowiązki sekretarza obrony Donalda Trumpa, Christophera Millera, o zignorowanie konkretnych rozkazów Trumpa.
He says that it, quote, intentionally disregards the truth, does not the weight of evidence, instead fabricates lies, inflammatory allegations in an attempt to cover up what Donald Trump did.
To oczywiście jest kolejna kwestia, ponieważ kilkukrotnie,
What did Donald Trump do?
a raczej z wielu stron napływały takie właśnie informacje, że Donald Trump bardzo ostro wypowiadał się na ten temat, że powinna znaleźć się Gwardia Narodowa na terenie Kapitolu 6 stycznia i taka pomoc nie nadeszła, mimo tego, że Donald Trump się tego domagał.
January 6th, after defending what it called claims of election fraud, he stood on the ellipse and he said this.
A teraz już wiemy, że chodziło o to, że po prostu Christopher Miller zignorował konkretne rozkazy Donalda Trumpa. Raport ten skupia się również na kwestii Nancy Pelosi oraz Liz Cheney w całej tej szopce.
In the hours after those remarks, this violent mob stormed the Capitol in
Można tam znaleźć cytaty z transkrypcji wywiadów przeprowadzonych przez Marka Milley, inspektora generalnego Departamentu Obrony, na temat wydarzeń związanych z wtargnięciem na Kapitol. Tak więc Mark Milley podsumował wypowiedź Trumpa następująco. Powiedział, że słowa Trumpa brzmiały mniej więcej tak. Nie obchodzi mnie, czy użyjesz Gwardii Narodowej, żołnierzy czy żołnierzy służby czynnej. Rób, co musisz. Po prostu upewnij się, że będzie bezpiecznie. Dla większości Amerykanów zabrzmiałoby to jak rozkaz od naczelnego dowódcy do swojego podwładnego. Natomiast pan Christopher Miller powiedział komisji, że uznał te słowa za żart.
Now forced 4 days later, the Republican Party once again
Po prostu podszedł do tego jak do jakiegoś żartu.
a little over a month will once again control the federal government to have the authority to order the investigation or at least have the people that he installs in Department of Justice positions to undertake investigations.
Absolutnie nie potraktował tego poważnie. Tak właśnie odnotowano w raporcie. Christopher Miller właśnie wtedy pełnił obowiązki sekretarza obrony Donalda Trumpa.
But he endorsed the call for it.
Natomiast w rzeczywistości okazuje się, że reakcja Christophera Millera na te słowa Donalda Trumpa była zupełnie inna.
I think those people committed a major crime. Was behind it. For what they did, honestly, they should go to jail.
Nie potraktował tych słów jako żart, tylko postanowił, że absolutnie nie było mowy o tym, żeby umieścić siły zbrojne USA na Kapitolu.
Joining me to discuss, Jeff Young, CNN chief national affairs correspondent, Michael Warren, senior editor at Dispatch, Karen Finney, CNN political commentator, former senior spokesperson for Hillary Clinton's presidential campaign, and Kristi Schultes Anderson, CNN political commentator and a Republican pollster.
Tak więc wnioskując po tym, co napisane jest w tym raporcie, można by po prostu powiedzieć, że były to działania specjalnie w taki sposób postąpił Christopher Miller, żeby po prostu tej pomocy Gwardii Narodowej nie było na Kapitolu w jakimś celu.
Welcome to all of you. Thank you so much for being here. Mike Warren, I want to start with you in terms of the singling out of Liz Cheney in this report and the way that it sets up how Donald Trump is now, it's almost as though this House committee is pitched the ball, Donald Trump is hitting it at the direction of his incoming Department of Justice.
Wiemy wszyscy, że miało to właśnie, że cel tego był taki, żeby był tam chaos i żeby został obwiniony Donald Trump za wydarzenia, które miały tam miejsce. Tak więc oczywiście im się to udało, ale teraz prawda wychodzi.
It's not as though he hasn't said this is what he was going to do, but we are now seeing it play out.
Ponadto Christopher Miller powiedział komisji, że wpłynął na niego komentarz opublikowany przez Washington Post 3 stycznia, podpisany przez wszystkich 10 byłych sekretarzy obrony.
That's what he promised on the campaign trail. He was elected. He elected overwhelmingly. His electoral college. He's going to get his retribution, I believe. Should we be surprised that the House Republican Conference is sort of working hand in glove with the incoming president on this?
I ten właśnie raport lub też komentarz wzywał Christophera Millera z imienia i nazwiska do, w cudzysłowie, powstrzymania się od wszelkich działań politycznych, które podważają wyniki wyborów lub utrudniają sukces nowego zespołu.
This is what the party has been saying they want to do, what Trump has been saying he wants to do. But now we're going to see it. And I think that that is what makes, and we all know how the effective nomination of Kash Patel, now official, to run the FBI, how this was going to be, really a sort of culmination of that promise of retribution.
No bo dla nich to się tak właśnie pięknie nazywało, że kiedy ktokolwiek podważa wyniki wyborów, to zagraża demokracji, mimo tego, że nasza wspaniała Hillary Clinton w 2016 roku absolutnie nie zgadzała się z wynikami wyborów i demokraci wtedy również kwestionowali wyniki wyborów.
That's the thing that a lot of, I talked to people who are Republicans who are concerned about Kash Patel and the amount of power he may have. They try to convey to Republican senators, hey, listen, this guy is here. This guy really will do what Donald Trump says he wants to do at the FBI. And that message Has been sort of volatile this year, as you see hashtag on Capitol Hill from Republican senators.
No ale Co wolno demokratom, to absolutnie nie wolno republikanom. Jednak ten fragment został spreparowany, czy też zmieniony przez Liz Cheney.
This is a concern that a lot of people have. Is this going to happen?
Według tego, co czytamy w raporcie, a przypomnę, że ojcem Liz Cheney jest Dick Cheney, który był wiceprezydentem, który również pełnił funkcję sekretarza obrony i był on również właśnie współautorem tegoż to właśnie artykułu w Washington Post.
I think they not only knew, but like Pelosi, Cheney, Jimmy and all wanted that which was insurrection. It failed in court, and now it's failing in the public opinion because the truth has finally come out that the January 6th committee buried evidence corroborating what we've been saying for 3 years.
Według raportu opublikowanego we wtorek, zeszły wtorek, Christopher Miller obawiał się, że zostanie nazwany kumplem Trumpa,
Sleeplessness, mood swings, brain fog, vaginal dryness. We need to talk about menopause.
jeżeli zrobi coś takiego, po prostu, co mogłoby tutaj być przez demokratów odebrane jako kumplowanie się z Trumpem.
Jess Ellen, what are you hearing from sources you talk to them about? I mean, Liz Cheney on their own, one of the leading leaders of Republican prominence.
Tak więc obawiał się krytyki w mediach społecznościowych. Tak więc zamiast po prostu tutaj wykonać rozkaz, postanowił, że woli, aby jego reputacja na mediach społecznościowych nie ucierpiała.
Is this something where, are any House Republicans or other Republicans you talk to expressing concern about what might happen here? Look, I mean, it's been a while since we've Comey, right? I mean, time moves quickly and what this sort of, it's another reminder is that there is a sense of litigation.
No i właśnie takie daje wytłumaczenie, że po prostu obawiał się tej krytyki w mediach społecznościowych.
We're seeing it with the president-elect big focuses.
To najwyraźniej miało dla niego większe znaczenie niż wykonywanie rozkazów prezydenta, jak stwierdzono w raporcie.
We saw it yesterday with his briefing in the Register and there a pollster. 3:11 this morning, as you pointed out, talking about Liz Cheney.
Tak więc jeżeli tacy ludzie są na wysokich stanowiskach, na ważnych stanowiskach w rządzie, to ja naprawdę nie wiem, jak na to zareagować.
What is the mindset of the president-elect? But I think overall, a lot of Senate Republicans, House Republicans are really wondering what the balance of forward, what the policy from this White House is going to be versus backward, what the contribution.
Ktoś boi się, że go obsmarują w mediach społecznościowych i dlatego ugina się pod presją i nie wykonuje rozkazu.
And we don't know. Means that there is a sense that the president-elect has a great opportunity here to do things on immigration and the economy and other matters, but he is not as focused on that.
Tak więc tak przedstawia się właśnie sytuacja dotycząca wydarzeń lub też raportu Komisji J6.
So that's the worry, I think, some Senate Republicans in particular.
A teraz już przejdę do głównej sprawy, do sprawy tytułowej dzisiejszego materiału.
But to Mike's point, they are making it and they're really confirming what likely is right now one of these nominees, including Captain Patel.
I tutaj oczywiście chodzi o słowa, które dzisiaj wypowiedział Donald Trump. Tym razem Donald Trump mówi, że Stany Zjednoczone będą prawdopodobnie chciały, lub też ostrzega, że Stany Zjednoczone być może będą chciały odzyskać kontrolę nad kanałem panamskim.
Terrible thing is happening. The Panama Canal is considered a vital national asset for the United States of America. We need to ensure all American economy, the whole world economy, and also national security.
Tak więc ta właśnie sprawa wprowadziła trochę zamieszania.
The Panama Canal. Has anyone ever heard of the Panama Canal?
Donald Trump ostatnio właśnie wyraził chęć odzyskania przez Stany Zjednoczone kontroli nad kanałem panamskim.
This was been ripped off at the Panama Canal like it's been ripped off everywhere else. A secure asset that.
I zwróciło to uwagę na rosnące wpływy komunistycznych Chin w tym kraju, w Panamie.
That's a good idea. Where do you come from, sir? You think I'm from Panama? Huh? Yeah.
A secure Panama Canal is crucial for U.S.
Kanał Panamski został otwarty w 1914 roku po 10 latach budowy przez Stany Zjednoczone i został zwrócony Panamie na mocy umowy, która została podpisana w 1977 roku przez prezydenta Jimmy'ego Cartera.
commerce and rapid deployment of the Navy from the Atlantic all the way to the Pacific. It's an incredible thing, and drastically cut shipping times down to U.S. ports by days and even weeks. The United States is the #1 user of the Panama Canal, with over 72% of all transit heading to or from U.S.
To chyba były jakieś śmieszne pieniądze zresztą, które Jimmy Carter właśnie tutaj przeznaczył na ten cel.
ports. Think of that. So we built it. We're the ones
Albo raczej przyjął za to, żeby ta kontrola została przejęta przez Panamę.
gave it away. Considered one of the great wonders of the world.
W 1999 roku Panama przejęła pełną kontrolę nad kanałem, który jest obecnie jednym z najbardziej ruchliwych szlaków żeglugowych na świecie, łączącym Ocean Spokojny i Morze Karaibskie.
The Panama Canal opened for business 110 years ago. It was built at huge cost to the United States, and it really is pretty big when you consider the lives and the treasure and the equivalent of $1.2 trillion today.
Donald Trump zabrał głos na swoim koncie Truth Social 21 grudnia, czyli to było kilka dni temu właściwie, nie dzisiaj, no ale tak dzisiaj dopiero się chyba nożyce odezwały.
You don't hear those numbers. 38,000 American men, almost all men. They went there to be construction workers and dig. They were diggers.
I kiedy zabrał właśnie głos na swoim koncie Truth Social, skrytykował Panamę za pobieranie wygórowanych cen i stawek za przejazd dla amerykańskich statków wojennych i handlowych przepływających właśnie przez ten kanał, wyrażając jednocześnie obawy dotyczące rosnących wpływów reżimu chińskiego na tym szlaku wodnym.
They were brave. 38,000 men died from infected mosquitoes in the jungle in Panama during the construction day. Think of that. So 38,000 men. Teddy Roosevelt was president of the United States at the time of its building and understood the strength of naval power and trade. When President Jimmy Carter foolishly gave it away, $1.
A ja jeszcze powiem tutaj swoją drogą, że jestem w trakcie tłumaczenia materiału, który będzie, właściwie jest to tłumaczenie artykułu, kolejnego artykułu pani Tori Says, i ten artykuł skupia się z kolei na wpływach, ogromnych wpływach, jakie mają Chiny, czy też Chińska Republika, Chińska Komunistyczna Partia na Stany Zjednoczone, a dokładnie, albo może bardziej większe te wpływy są na tereny kalifornijskie.
During his term in office, it was solely for Panama to manage and not to China or any other country to manage. You see what's going on there? China. It was likewise not good for Panama to charge the United States, its Navy, and its corporations doing business within our country exorbitant prices and rates of passage, which they do. They charge us like it's a disgrace.
Tak więc ten artykuł będę już chciała opublikować jak najszybciej.
Our Navy and commerce have been treated in a very unfair and injudicious way.
No a tym razem pojawiła nam się perełka. Właśnie mamy wpływy chińskie w Panamie i ogólnie w tamtych właśnie terenach w Ameryce Łacińskiej.
The fees being charged by Panama are ridiculous, highly unfair, especially knowing the extraordinary generosity that has been bestowed to Panama, I say very foolishly, by the United States.
Tak więc kontynuuję temat kanału Panamskiego.
This complete recall of our country will immediately stop.
Zarządzanie należało wyłącznie do Panamy, a nie do Chin, ani nikogo innego, napisał Donald Trump.
It's going to stop. The United States has a big vested interest in the secure, efficient, and reliable operation of the Panama Canal.
Jeśli Panama nie będzie w stanie zagwarantować bezpiecznej, wydajnej i niezawodnej eksploatacji drogi wodnej, Stany Zjednoczone będą żądać, aby kanał panamski został nam zwrócony w całości i bez zadawania pytań.
And that was always understood when they made the canal. Can you believe that? The board Never have done it if he thought what's happening now would happen, and we would never, never, ever let it fall into the wrong hands.
Prezydent Panamy José Raúl Mulino odpowiedział na te komentarze Donalda Trumpa, mówiąc, że kanał nie jest kontrolowany przez Chiny, ani przez Europę, ani przez Stany Zjednoczone, ani żadne inne mocarstwo poza jego krajem.
But it's falling into the wrong hands. It was not given for the benefit of others.
Każdy metr kwadratowy kanału panamskiego i przyległego obszaru należy do Panamy i tak pozostanie, jak napisał Mulino na platformie społecznościowej 22 grudnia.
Token of cooperation, but it was given to Panama and to the people of Panama, but it has provisions to get through this fairly, and they understand this fairly. If the principles, both moral and legal, of this magnanimous gesture really are not followed, then we will demand that the Panama Canal be returned to the United States of America.
Trump odpowiedział na to na Truth Social tego samego dnia, pisząc: zobaczymy. No, Donald Trump takie teksty lubi właśnie tutaj podawać, kontrowersyjne.
In full, with freedom, without question.
On tutaj nie przebiera w słowa i oczywiście
I'm not going to stand for it. So to the officials of Panama, please be guided accordingly.
absolutnie nie liczy się z tym, że ktoś może go uznać za aroganckiego.
William McKinley, the 25th President of the United States, was because of the vast sums of money that he brought into our country, the person that really got us the money that President Theodore Roosevelt used to build the Panama Canal and a lot of other things.
Tak więc właśnie tak powiedział, krótko i dosadnie. Zobaczymy. Umowa z 1977 roku składa się z dwóch traktatów. Traktatu dotyczącego stałej neutralności i eksploatacji kanału panamskiego, znanego również jako Traktat o neutralności, oraz z traktatu o kanale panamskim.
He was a very good, maybe a great president. They took his name off, Mount McKinley, right? That's what they do to people.
Traktat o neutralności stanowi, że Stany Zjednoczone mogą użyć swojej siły militarnej, aby chronić kanału panamskiego przed jakimkolwiek zagrożeniem dla jego neutralności, co w zasadzie pozwala Stanom Zjednoczonym na ciągłe korzystanie z tego szlaku wodnego.
Now he's a great president, very good president. I He was a very good businessman. He was a businessman and governor, very successful businessman, and then he ran for president and won. And he was able to use this to control. He was a strong believer in tariffs. And we were actually probably the wealthiest at any time, relatively speaking, at any point in the history of our country.
Brent Sadler, starszy pracownik naukowy w Heritage Foundation, napisał w poście X 22 grudnia, że obawy Stanów Zjednoczonych dotyczące bezpiecznego dostępu do tego kluczowego szlaku wodnego są uzasadnione.
In the 1890s, we were so wealthy, we had commissions set up what to do with all the money that we were taking in. We had no income tax. We only had tariffs. I consider that to be the most beautiful word in the dictionary.
W końcu nie jest tajemnicą, że Chiny kontrolują porty na obu końcach kanału.
But President McKinley was the president that was responsible for creating a vast sum of money to the United States that Teddy Roosevelt then spent.
Tak więc okazuje się, że nie jest to żadną tajemnicą. Zresztą wiadomo, że podczas swojej ostatniej prezydentury również Donald Trump obiecywał, że będzie rozprawiał się z Chinami i rzeczywiście tak zrobił.
So let's get income tax president, but McKinley did that, and that's one of the reasons that we're going to bring back the name of Mount McKinley, because I think he deserves it.
Tak więc Donald Trump wie, że to jest bardzo duży problem. Były poseł Matt Gaetz napisał na platformie X: nie odbieramy kanału Panamie, odbieramy go Chinom.
I think he deserves it. There are lots of things against him, but I think he deserves it. I think very gracious to someone who did a good job.
Konserwatywny strateg polityczny, który nazywa się Joey Mannarino, powiedział również na platformie X, że Trump oferuje inną drogę naprzód w odniesieniu do kanału i dlatego spodobał mu się wybór Marco Rubio na sekretarza stanu.
And our Navy and Commerce have been treated in a very unfair and injudicious way. The fees being charged by Panama are ridiculous and highly unfair, especially knowing the extraordinary generosity that has been bestowed to Panama.
W zeszłym miesiącu Donald Trump właśnie nominował Marka Rubio na sekretarza stanu.
I say very By the United States. This demonic ripoff of our country will immediately stop.
I Mark Rubio jest dawnym ekspertem właśnie w sprawie Chin i Marco Rubio odwiedził również Panamę w maju 2018 roku.
Say stop. The United States has a big and vested interest in the secure, efficient, and reliable operation of the Panama Canal.
Wcześniej wyrażał obawy dotyczące wpływu Komunistycznej Partii Chin na kanał.
And that was always understood when they came to Panama.
A zresztą, tak jak przed chwilą jeszcze powiedziałam,
They we would never have done it if we thought what's happening now can happen, and we would never, and he will never, ever let it fall into the wrong hands.
Komunistyczna Partia Chin nie ma tylko wpływu na Amerykę Łacińską, ale również ma wpływ dosyć duży na Stany Zjednoczone. Kanał jest ważną trasą tranzytową do przechwytywania nielegalnych działań, a mimo to jest otoczony przez przedsiębiorstwa Komunistycznej Partii Chin.
But it's falling into the wrong hands. It was not given for the benefit of others by a token of cooperation, but it was given to Panama and to the people of Panama, but it has provisions.
Jak napisał Mark Rubio w sierpniu 2022 roku właśnie na platformie X.
You got to treat us fairly, and they haven't treated us fairly. And the principles, both moral and legal, of this magnanimous gesture of giving are not followed, then we will demand that the Panama Canal be returned to the United States of America full, swiftly, and without question.
Musimy nadal jasno dawać do zrozumienia, że Panama jest ważnym partnerem i ostrzegać przed próbami Komunistycznej Partii Chin mającymi na celu umocnienie swojej pozycji w naszym regionie.
Not going to stand for it. So to the officials of Panama, please be guided accordingly.
A teraz jeszcze chwileczkę o właśnie powiązaniach Komunistycznej Partii Chin z kanałem panamskim.
William McKinley, the 25th president of the United States, was because of the vast sums of money that he brought into our country, the person really who got us the money that President Theodore Roosevelt used to build the Panama Canal and let alone McKinley was a very good Navy vice president.
Komunistyczna Partia Chin zaczęła zdobywać wpływy w Panamie jeszcze przed całkowitym przekazaniem kontroli nad kanałem wybudowanym przez Stany Zjednoczone pod kontrolę Panamy 31 grudnia 1999 roku.
They took his name off Mount McKinley, right? He was with the people. He was a great president, very good president at that. He was a very good businessman.
Tak więc jest to sprawa, która już od dłuższego czasu się ciągnie.
He was a businessman by governor, very successful businessman, and then he ran for president, and he won.
W 1997 roku Panama przyznała koncesję Hutchison Ports PPC, oddziałowi firmy Hutchison Whampoa z siedzibą w Hongkongu na obsługę portu Balboa po stronie Pacyfiku i portu Cristobal przy atlantyckim wejściu do kanału.
And he was able to use business principles, and he was a strong believer in tariffs. And we were actually probably the wealthiest of any time, relatively speaking, at any point in the history of our country. In the 1890s, we were so wealthy, we had commissions set up what to do with all the money that we were taking in. We had no income tax.
Po fuzji w 2015 roku Hutchison Whampoa jest obecnie znana jako CK Hutchison Holdings.
It was all about tariffs. I consider that to be the most beautiful word in the country.
Także taka tutaj krótka historia, jeżeli chodzi o właśnie ten kanał.
President McKinley was the president that goes of Panama
W 2021 roku za ówczesnego prezydenta Panamy Laurentino Cortizo Panama Maritime Authority odnowiła koncesję z Hutchison Ports PPC na kolejne 25 lat. Poprzednik Cortizo, Juan Carlos Varela, czyli właśnie poprzednik tego prezydenta Panamy Laurentino Cortizo, a tym poprzednikiem był Juan Carlos Varela, który pełnił funkcję prezydenta w latach 2014-2019, podjął kilka decyzji, ten poprzednik Cortizo, Juan Carlos, mających na celu wzmocnienie więzi kraju z chińskim reżimem, czyli chyba im się to dosyć podobało. W czerwcu 2017 roku Panama zerwała stosunki dyplomatyczne z Tajwanem, samorządną wyspą, którą Komunistyczna Partia Chin uważa za część swojego terytorium. Decyzja ta spotkała się z krytyką ze strony Ministerstwa Spraw Zagranicznych Tajwanu, które to właśnie ministerstwo oskarżyło Juana Carlosa Varelę o uleganie presji ekonomicznej ze strony Pekinu.
I say very
5 miesięcy później Panama stała się pierwszym krajem Ameryki Łacińskiej, który przyłączył się do kontrowersyjnej inicjatywy Pasa i Szlaku Komunistycznej Partii Chin, globalnej strategii infrastrukturalnej, która według krytyków wpędza kraje rozwijające się w pułapki zadłużenia wobec reżimu. Dla zainteresowanych tym tematem, ja mówiłam również o tym na podstawie artykułu, właśnie mówiłam o tym, o tej inicjatywie.
and we will never
To jest, nazywa się to inicjatywa Pasa i Szlaku Komunistycznej Partii Chin. Bodajże w zeszłym tygodniu materiał ten
treated us fairly. If the
został opublikowany, był to również artykuł tłumaczony przeze mnie i właśnie w tym artykule mniej więcej, między innymi mówiłam o tym właśnie pasie. Tak więc taka jest sprawa. Natomiast konsorcjum składające się z chińskich przedsiębiorstw państwowych otrzymało kontrakt o wartości 1,42 miliarda dolarów w ramach inicjatywy Pasa i Szlaku, na budowę czwartego mostu nad Kanałem Panamskim w 2018 roku, zgodnie z informacjami chińskich mediów państwowych.
Really, who got us the money that President Theodore Roosevelt used to build the Panama Canal and a lot of other things. McKinley was a very good, maybe a great president.
W grudniu 2018 roku podczas podróży zagranicznej przywódca Komunistycznej Partii Chin Xi Jinping spotkał się z Varelą w Panamie.
They took his name off Mount McKinley, right? That's what they do to people. Now he was a great president, very good president with an enemy. He was a very good businessman. He was a businessman and a governor, very successful businessman, and then he ran for president, and he won.
Obaj przywódcy podpisali kilka umów o współpracy handlowej, infrastrukturalnej, bankowej, edukacyjnej i turystycznej.
And he was able to use business principles, and highly unfair, especially knowing the extraordinary generosity that has been bestowed to Panama, I say very foolishly, by the United States.
Chiński gigant technologiczny Huawei, którego sprzęt komunikacyjny został zakazany w Stanach Zjednoczonych ze względów bezpieczeństwa narodowego, założył regionalne centrum dystrybucji w strefie wolnego handlu Colon przy atlantyckim wejściu do kanału w 2015 roku.
This complete ripoff of our country will immediately stop. It's going to stop. The United States has a big invested interest in the secure, efficient, and reliable operation of the Panama Canal.
Kiedy Varela odwiedził Chiny w 2017 roku, były prezydent Panamy spotkał się również z założycielem firmy
That was always understood when they gave it to Panama. And we believe that. We would never have done it, and we thought what's happening now can happen, and we would never, and we will never, ever let it fall into the wrong hands.
Huawei, czy tam nie wiem jak to się czyta, <laughs> Renem Zhengfeiem, zgodnie z informacjami ze strony internetowej firmy.
Well, it's falling into the wrong hands.
Ren jest byłym dyrektorem Akademii Inżynierii Informacyjnej w Departamencie Sztabu Generalnego Armii Ludowo-Wyzwoleńczej.
It was not given for the benefit of others by cooperation, but it was given to Panama and to the people of Panama, but it has provisions that made unfair that it in this area.
Tak więc tutaj ta współpraca jest dosyć bliska i rzeczywiście są te chińskie wpływy.
The principles, both moral and legal, of this magnanimous gesture of giving are not followed, then we will claim that the Panama Canal be returned to the United States of America in full, quickly, and without question.
W kwietniu Państwowa Komisja Nadzoru i Administracji Aktywami Rady Państwa Chin poinformowała na swojej stronie internetowej, że terminal wycieczkowy Amador w Panamie niedawno rozpoczął działalność.
I'm not going to stand for it.
Terminal zbudowany przez China Harbor Engineering Company na wyspie Perico przy wejściu do kanału od strony Pacyfiku może stać się istotnym węzłem dla rotacji statków wycieczkowych i tranzytu pasażerów w Ameryce Środkowej i Południowej, jak stwierdziła komisja.
So to the officials of Panama, please be guided accordingly. William McKinley, the 25th President of the United States, was because of the vast sums of money that he brought into our country. The person really who got us the money that President Theodore Roosevelt used to build the Panama Canal and a lot of other things.
Generał Armii USA Laura Richardson, była dowódczyni południowego dowództwa Stanów Zjednoczonych, powiedziała w swoim oświadczeniu w marcu, że chińskie przedsiębiorstwa państwowe nadal składają oferty na projekty związane z Kanałem Panamskim.
McKinley was a very good, maybe a great president. They took his name off Mount McKinley, right? That's what they do to people. Now, he was a great president, very good president with an enemy. He was a very good businessman. He was a businessman, then a governor, very successful businessman, and then he ran for president, and he won.
Prawnik z siedzibą w Panamie, Alonso Illueca, specjalista prawa międzynarodowego, napisał, że kontrola Chin nad portami Balboa i Cristobal to tylko część wpływu wywieranego przez podmiot zakłócający porządek.
And he was able to use business principles, and he was a strong believer in commerce. And we were actually probably wealthiest at any time, relatively speaking, at any point in the history of our country. In the 1890s, we were so wealthy, we had commissioned
Set up what to do with all the money that we were taking in.
Obecnie Chiny i Komunistyczna Partia Chin mają znaczący poziom wpływu na szczeblu politycznym, a nawet aktywnie wpływają na wartości i zasady polityki zagranicznej, napisał w raporcie z 2023 roku analizującym wpływy chińskiego reżimu w tym kraju Ameryki Łacińskiej.
We had no income tax. We only had tariffs. I consider that to be the most beautiful word in the dictionary. Moral and legal. Of this magnanimous gesture giving are not followed, then we will demand that the Panama Canal be returned to the United States of America in full, quickly, and without question. I'm going to stand for it.
A Ilłeka powiedział, że Panama powinna rozpoznać swoje interesy zagraniczne, ponownie ocenić swoje relacje z Pekinem i zdać sobie sprawę, że Komunistyczna Partia Chin jest aktorem, który ma tendencję do wykorzystywania i eksploatowania strategicznych słabości innych narodów.
So do the officials of Panama please be guided accordingly? William McKinley, the 25th President of the United States, was because of the vast sums of money that he brought into the country, the person really who got us the money that President Theodore Roosevelt used to build the Panama Canal and a lot of other things. McKinley was a very good, maybe a great president, but he took his name off Mount McKinley, right?
Tak więc to był taki właśnie dosyć obszerny temat na dzień dzisiejszy, ale po raz kolejny jeszcze powiem tutaj od siebie, że naprawdę, naprawdę pięknie się to wkomponowało, ponieważ właśnie pracuję nad materiałem,
As I do to people. He was a great president, very good president of America. He was a very good businessman. He was a businessman and a governor, very successful businessman, and then he ran for president, and he won.
nad tłumaczeniem artykułu, który zajmuje się wpływami chińskimi na terenach stanu Kalifornia.
And he was able to keep his business principles, and he was a strong believer in tariffs.
No i zobaczymy dalej, co będzie się działo w sprawie kanału panamskiego.
And they were actually probably the wealthiest of any time, relatively speaking, at any point in the history of our country.
A na dzisiaj jeszcze dwie krótkie wiadomości. Bill Clinton, ostatnio dowiedzieliśmy się dosłownie kilka godzin temu, że Bill Clinton został hospitalizowany w poniedziałek właśnie.
In the 1890s, we were so wealthy, we had commission set up what to do with all the money that we were taking in. We had no income tax. We only had tariffs.
Tak więc nie wiadomo, co mu się dzieje, wiadomo tylko, że ma wysoką gorączkę, a Donald Trump kilka dni temu zapowiedział, że wycofa Stany Zjednoczone z członkostwa WHO, co oczywiście uważam jest również wspaniałą wiadomością i zresztą już to zrobił, kiedy był prezydentem po raz ostatni.
I consider that to be the most beautiful word in the dictionary. But President McKinley was the president that was responsible for creating a vast sum of money in the United States that Teddy Roosevelt then spent. So I tell you, they were both excellent presidents, but McKinley did that, and that's one of the reasons that we're going to bring back the name of Mount McKinley, because I think he deserves it.
Tak więc absolutnie tutaj nie są to słowa rzucane na wiatr, ponieważ już to kiedyś zrobił, tak więc uważam, że tutaj swojej obietnicy
I think he deserves it.
jak najbardziej oczywiście spełni tą swoją obietnicę.
There are lots of things we can name.